Witam wszystkich na kolejnym naszym live'ie, a temat naszego spotkania na żywo brzmi: pieniądze potrafią rozwiązać większość życiowych Twoich problemów i nie musisz w tym życiu iść jak koń pod górę. Dokładnie tak jak słyszysz. Pieniądze potrafią rozwiązać większość Twoich życiowych problemów i nie musisz w tym życiu iść jak koń pod górę. Znajduję się, słuchajcie, w prowincji oddalonej około trzystu kilometrów od Bangkoku, a ponad pięćset kilometrów od południa Tajlandii, czyli od Phuket, od Krabi, Surat Thani i tak dalej. Prachuap Khiri Khan. Mamy piękne palmy, słuchajcie, jestem w ładnym ośrodku z moją rodziną, dlatego że jesteśmy po prostu właśnie w podróży. No i teraz jeżeli chodzi o wyjazdy wakacyjne, o urlopy, o podróże, no to przeważnie, żeby jakikolwiek wyjazd zorganizować, jakąkolwiek podróż odbyć, no to trzeba mieć pieniądze. No są ludzie, którzy podróżują tanio, co nie zawsze oznacza, że muszą podróżować biednie, ale są również ludzie, którzy po prostu biedują. Jadą na urlop, no i muszą się zastanawiać nad tym, czy mogą wykupić jakąś wycieczkę, czy stać ich na ten czy inny nocleg, czy mogą kupić coś do jedzenia, a jeżeli to kupią, to nie będą mieli pieniędzy na coś innego, a to bilet do muzeum, a to bilet na jakieś wyspy, a to do parku narodowego i tak dalej. I nie chodzi o to, żeby, słuchajcie, szastać pieniędzmi, żeby wydawać pieniądze bezmyślnie, ale mając pieniądze można mieć wspaniały, fajny urlop i ogólnie o wiele łatwiejsze życie. Powiedziałbym, że jeżeli jesteście zdrowi, no to pieniądze potrafią rozwiązać większość pozostałych waszych życiowych problemów. Niektórzy mówili mi, że wiecie, wyjazd na południe Tajlandii tysiąc pięćset kilometrów samochodem w jedną stronę, no bo tyle właśnie z moją żoną, z moją rodziną przejechaliśmy, a teraz jesteśmy w drodze powrotnej, no to jest to trudna sprawa, jest to drogie, kosztowne, benzyna, hotele, zatrzymywanie się po drodze. Dodatkowo z dzieckiem mogą być trudności, jak ktoś podróżuje na przykład z niemowlakiem, który ma trzy, cztery, pięć albo sześć miesięcy. I wiecie co? I tak, i nie. To znaczy podróż na pewno będzie trudna, na pewno będzie uciążliwa, na pewno będzie w pewien sposób problematyczna, jeżeli nie będziecie mieli pieniędzy. No wtedy musicie kombinować jakieś najtańsze hotele, dojazd może pociągiem albo autobusem dalekobieżnym, tak? I tak dalej. Ale jeżeli macie pieniądze, słuchajcie, jeżeli naprawdę macie budżet, który pozwala wam na wydanie tych pieniędzy bez myślenia na ten temat, że będziecie mieli jakieś problemy albo musicie balansować pomiędzy zakupem czegoś a wynajmem czegoś, no to wtedy nie ma problemu, słuchajcie. Jak macie pieniądze, to nawet w Krabi czy w Phuket na południu wynajmujecie sobie prywatnego, słuchajcie, speedboata, pływacie sobie po wyspach, odwiedzacie wyspy, które chcecie i tak dalej. Ja mam to doświadczenie, ponieważ pierwszy raz, kiedy do Krabi jechałem ponad rok temu z moją żoną, no to między innymi wynajmowaliśmy prywatną wycieczkę która polegała na tym, że mieliśmy grupę zorganizowaną. No i słuchajcie, w tej grupie zorganizowanej dwadzieścia trzydzieści osób wolną łódką pływało gdzieś po wyspach, ograniczony czas, na tej wyspie piętnaście minut, na tej trzydzieści minut, na tej godzina, trzeba było się śpieszyć, słuchajcie, ledwo człowiek wyszedł z łajby, musiał już na nią wracać i tak dalej. Kombinowanie, czy stać mnie na jakiś nocleg, a jak opłacę tańszy nocleg, to będzie mnie stać na wycieczkę, a jak wezmę droższy nocleg, to nie będzie mnie stać na wycieczkę i tak dalej. A w tym roku, słuchajcie, odbyliśmy sobie świetną podróż. Jak mówię, jestem w drodze powrotnej, ponieważ przejechaliśmy tysiąc pięćset kilometrów z północy Tajlandii na południe, a teraz jesteśmy w drodze powrotnej. No i jesteśmy około trzystu kilometrów od Bangkoku, później jeszcze ponad siedemset kilometrów na północ, ale w stolicy zostaniemy być może na dwa, trzy dni. No i powiem wam, jak macie pieniądze, to wynajmujecie sobie prywatnego speedboata, bo w tym roku pływałem między innymi prywatnym speedboatem, szybką motorówką. I nie mówię o tym, żeby się chwalić, ale mówię o tym, że pieniądze rozwiązują większość życiowych problemów, które mamy właśnie i które napotykamy na naszej drodze. Macie pieniądze, to naprawdę nie trzeba się przejmować, czy macie małe dziecko, czy nie macie małego dziecka. Wynajmujecie sobie prywatną motorówkę, pływacie na wyspy, które chcecie. Możecie być tam godzinę, dwie, trzy. Nikt was nie goni, słuchajcie. Zatrzymujecie się tu, zatrzymujecie się tam. Macie, słuchajcie, swobodę, macie luz, nie ma innych turystów z wami na tym po prostu pokładzie, na tej łajbie, czy na tej motorówce, na tym speedboacie i tak dalej. Macie pieniądze, to wynajmujecie sobie fajny hotel, wynajmujecie sobie fajny ośrodek. Macie pieniądze, to idziecie do dobrej restauracji, słuchajcie, gdzieś na przykład na plaży albo przy samym morzu i nie macie praktycznie żadnych problemów. Urlop może być piękny, wspaniały, doskonały. Oczywiście liczą się chwile, liczą się momenty, liczy się to, żeby spędzać czas ze swoimi bliskimi i to oni są najważniejsi, słuchajcie. Można spędzać wakacje tanio i też być szczęśliwym, zadowolonym. Naprawdę nie ma w tym jakiegokolwiek problemu, ale jak macie pieniądze, to rozwiążecie większość życiowych problemów. Dentysta, szpital, podróże, wakacje, urlopy, hotele, dobry samochód, transport, pierwsza klasa w samolocie, czy cokolwiek chcecie. Czas to pieniądz, a pieniądz to czas. Jak macie pieniądze, to również zaoszczędzacie czas, możecie szybciej się przemieszczać, możecie wygodniej się przemieszczać. Ogólnie możecie wygodniej żyć na o wiele lepszym poziomie. No i wykorzystując te pieniądze, możecie też się w lepszy sposób rozwijać. A niektórzy, słuchajcie, właśnie w tym życiu jak koń pod górę. A koń pod górę to też jest coś, co kojarzy mi się w pewien sposób z Tajlandią. Kocham ten kraj, uwielbiam go, mam tutaj rodzinę, żyję już wiele, wiele lat.
No i powiedzmy, że stosunek rzeczy dobrych, które lubię w tym kraju, do rzeczy, których nie lubię, jest dziewięćdziesiąt procent do dziesięciu procent. To znaczy dziewięćdziesiąt procent mi pasuje, odpowiada, uwielbiam i tak dalej, a dziesięć procent są to wady, ale można na nie przymknąć oko. I między innymi jest powiedzenie w Polsce, że ktoś idzie jak koń pod górę. No i sposób myślenia niektórych Tajów właśnie jest bardzo podobny do tego działania konia, który chodzi pod górę. To znaczy w tajskiej kulturze ludzie nie powiedzą wam wprost, co myślą, co czują, co lubią, co im się nie podoba, co im nie pasuje. Zatrudniacie Tajów na przykład i wiecie, uśmiechają się do was, a kolejnego dnia do pracy nie przyjdą, nie pojawią się, wydzwaniacie, nikt nie odpowiada. Nie powiedzą wam, że coś im nie pasowało, coś im się nie podobało, że coś źle zrobiliście, obraziliście ich i tak dalej. Kolejna sprawa, nie mówi się tutaj wprost właśnie, co się myśli i tak dalej. No i czasami jest takie kombinowanie, chodzenie naokoło, jak koń pod górę po prostu. Spora ilość osób tutaj ma również problem z podejmowaniem decyzji, z byciem liderem, dlatego że ludzie są uczeni do słuchania, tak, do posiadania kogoś, kto jest nad nimi, no i mniej więcej zachowuje się ład społeczny, jest system hierarchiczny i tak dalej. Ale przymknijmy na to oko, bo nie o to chodzi. Chodzi o to, że wiele osób również właśnie w networku, w M L M-ie, w biznesie działa jak taki koń pod górę. Można im tłumaczyć na przykład, że mając pieniądze możesz sobie podróżować po Tajlandii, możesz jechać na Krabi, na Phuket, wynająć sobie speedboata, swobodnie sobie żyć, funkcjonować, jeść jedzenie w dobrych restauracjach. No i mam dla Ciebie na przykład biznes, który polega na tym, że budujemy właśnie społeczność szkoły Walen między innymi. Mamy również dobre kursy, dobre szkolenia, mamy system binarny, mam super biznes oparty o M L M, o network. I niektórzy ludzie, słuchajcie, działają jak koń pod górę, to znaczy myślą, główkują, kombinują, dołączyć, a nie dołączyć, a jak dołączają, to później szukają problemów, a nie możliwości. Na samym wstępie już się załatw-, y, zamartwiają i po prostu myślą, co ja zrobię, a jak zarobię te pieniądze, a co zrobię, jak już je zarobię, a podatki, a to, a tamto. Nie skupiają się na dziewięćdziesięciu procentach pozytywów, tylko szukają problemów i dziesięciu procent rzeczy negatywnych, których tak naprawdę zbyt wiele nie ma, albo w ogóle ich, słuchajcie, nie ma. No i zadaj sobie pytanie, czy ty chcesz działać w życiu jak koń pod górę, męczyć się z jakąś pracą etatową, dwa, trzy etaty naraz, albo jakiś biznes jednoosobowy, jednoosobowa działalność, która też jest trudna do prowadzenia, podatki, czynsze, inne rzeczy. Czy chcesz działać w jakiejś firmie, która ma kiepski plan kompensacyjny, która ma, słuchajcie, toksycznych liderów, produkty może niezbyt dobrej jakości. Czy możesz mieć fajny biznes online'owy, słuchaj, budować super społeczność, zarabiać w dolarach, korzystać ze swojego telefonu i będąc w podróży dostawać prowizję, bo nawet byłem w Sukhothai na północy Tajlandii, słuchajcie, pierwsza dawna stolica tego kraju, historyczna.
No i w parku historycznym siedziałem pośród budowli, które mają sto, dwieście czy tam, nie wiem, pięćset lat i dostałem prowizję, a to dwieście dolarów, a to trzysta dolarów, a to pięćset dolarów, a to pięćdziesiąt dolarów, a to tysiąc dolarów. I można, słuchajcie, budować sobie biznes online'owo, nie działać jak koń pod górę, tylko po prostu latać jak orzeł, być wolnym i mieć wspaniałe, dobre życie. Pieniądze, słuchajcie, naprawdę rozwiązują większość życiowych problemów i odrzućmy sposób myślenia, który polega na tym, że będziemy mówili i żyli według, można powiedzieć, filozofii, że pieniądze szczęścia nie dają, a po co ci te pieniądze, jak już zarobisz, to masz więcej problemów, więcej pieniędzy to mniej przyjaciół i tak dalej, mniej szczęścia, zadowolenia. Może tak być, ale słuchajcie, w ogóle nie musi, bo ja jestem osobą szczęśliwą, zadowoloną, jestem zdrowy, mam super rodzinę, a mając pieniądze mam więcej możliwości, mogę korzystać z tego życia jeszcze bardziej, jeszcze lepiej, jeszcze w bardziej dobry sposób przyczyniać się do pomocy innym, budować fajny biznes oparty o społeczność, o relacje, o wartości, które są bardzo ważne w tym życiu. No i równocześnie dajemy ludziom edukację, a edukacja to podstawa, żeby zmienić życie na lepsze. Także zapamiętaj, pieniądze rozwiązują większość życiowych problemów i nie musisz w tym życiu działać jak koń pod górę. A jeżeli chciałbyś dołączyć do mojego zespołu, no to kliknij w link pod spodem, wyślij wiadomość prywatną, zostaw komentarz i budujmy biznes, podróżujmy, zarabiajmy pieniądze, cieszmy się życiem i przede wszystkim wolnością. Pozdrawiam serdecznie, wszystkiego dobrego, a pieniądze czasami rosną na drzewach jak kokosy. Trzymajcie się. Pozdrawiam, dobrego, wspaniałego dnia. Czołem! <laughs>